W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Orkiestra pięknie zagrała hymn Gaude Mater Poloniae. Radujemy się w tym szczególnym dniu poświęconym Matce Bożej z racji pierwszej soboty miesiąca, a także 80. rocznicę smutnych co prawda wydarzeń, ale owocnych w kolejnych latach przybycia do Zielonki Pasłęckiej mieszkańców Wołynia, którzy tu znaleźli swoją ojczyznę. Niewielka grupa z nich pozostała, ale poczuwają się do wdzięczności wobec Pana Boga i stąd dziękuję Panu Janowi Nowickiemu, który zatroszczył się o to, aby taka msza święta w tę 80. rocznicę była sprawowana. Witamy bardzo serdecznie Pana starostę, Panią burmistrz, wszystkie zaproszone osoby. Witamy Wołyniaków i wszystkich, którzy w tej modlitwie pragną uczestniczyć, a także po mszy świętej dać wyraz jeszcze w inny sposób przy pomniku upamiętniającym tych, którzy nie mogli z Wołynia przybyć, bo tam stracili swoje życie. Drodzy bracia i siostry, to miała być zwykła sobotnia msza święta, w czasie której jedna z intencji dotyczy tych, którzy przybyli przed 80 laty tu do Zielonki Pasłęckiej, nazywanej w pierwszym okresie Wołyńcem. Niestety ta nazwa nie została zaakceptowana przez ówczesne władze i stąd mamy Zielonkę Pasłęcką. Moi drodzy, kiedy przybywają pielgrzymi do naszego sanktuarium, interesują ich dwie rzeczy. Pierwsza oczywiście cudowny wizerunek Pana Jezusa Miłosiernego Tarnorudzkiego, a druga to ogromna ilość relikwii, które znajdują się w naszym sanktuarium, prawie 90. Natomiast Ja mam inne zainteresowanie od samego początku, kiedy do Zielonki Pasłęckiej przyszedłem. To ta figura Matki Bożej. Wołynianka, można powiedzieć, bo stamtąd została przywieziona. Jak jeszcze opowiadała mi świętej pamięci pani Regina Bracka, wielką pieczołowitością tę figurę przywieziono. Owinięto w pierzynę, tak jak dawniej owijało się niemowlę w becik, po to, żeby nie została uszkodzona w czasie podróży, ale przede wszystkim, żeby Rosjanie jej nie znaleźli, bo wtedy by zniszczyli. I w ten sposób, wcześniej niż obraz Pana Jezusa, ta figura Matki Bożej znalazła tu swoje miejsce. Przeze mnie jest szczególnie czczona, a w każdą sobotę, a więc i dzisiaj wszyscy obecni na mszy świętej, podchodzimy pod tę figurę, śpiewamy krótkie pieśni, wypowiadamy piękną modlitwę, którą święty Jan Paweł II wypowiedział w Licheniu, ale która jest wciąż aktualna. I tak sobie myślę, że jest jeszcze jeden przedmiot, wizerunek tu w naszym sanktuarium, który bardzo ściśle łączy się i z obrazem Pana Jezusa, i z figurą Matki Bożej. To jeden z witraży przedstawiający świętego Jacka. Witraż, który znajduje się tam w głębi prezbiterium. Na tym witrażu dostrzegamy świętego Jacka, który w jednym ręku trzyma monstrancję, a w drugim ręku trzyma figurę Matki Bożej. To nie jest tylko artystyczny pomysł wykonawcy tego witraża. To jest nawiązanie do pewnego wydarzenia, które miało miejsce, kiedy Tatarzy napadli na Polskę i święty Jacek opuszczał Kijów. W kościele, w swoim klasztornym kościele zabrał Najświętszy Sakrament, bo obawiał się profanacji. I z tym Najświętszym Sakramentem wychodził z kościoła. I wtedy usłyszał głos: synu mój Jacku, zabierasz mojego syna, a mnie zostawiasz tutaj? I zaciekawiony zaczął się rozglądać, kto do niego mówi. Jego wzrok padł na dużą figurę, może tej wielkości, co figura świętego Mojżesza, może troszeczkę niższą. Popatrzył na tę figurę i zrozumiał, że to Matka Boża w jego sercu przemawia do niego.
I powiedział: Maryjo, Matko moja, no ale ja nie mam siły, żeby Ciebie udźwignąć. Na co Maryja odpowiedziała: ale ja Ci dam siłę, mój syn. I wtedy święty Jacek wrócił się i wziął tę figurę Matki Bożej. Ona dzisiaj nazywana jest figurą Jackową, a znajduje się w kościele dominikańskim w Krakowie. Tam, gdzie również święty Jacek zmarł. Jezus i Maryja, dwa skarby bardzo cenne dla świętego Jacka. Ale czy Jezus i Maryja są również takimi skarbami dla nas, mieszkających tu w Zielonce, przy sanktuarium, przy kościele, gdzie jest słynący łaskami wizerunek Pana Jezusa i Matka Boża, która z pewnością też słynie łaskami, bo jeśli do niej się modlimy, to przecież ona wstawia się za nami u Jezusa i wyprasza nam to, o co ją i przez nią prosimy. Moi drodzy, niech ta dzisiejsza nasza uroczystość, skromna, a zarazem tak rozwinięta, zachęci nas do tego, żebyśmy w tym kościele, sanktuarium mieli świadomość, z kim się spotykamy i do kogo się z naszymi modlitwami zwracamy. A z pewnością będziemy wysłuchani. Ponieważ Matka Boża dała znak, że udziela nam łask, bo spadła pierwsza lilia na ziemi. Dlatego prośmy ją w intencjach wszystkich Wołyniaków, dla żyjących o błogosławieństwo na dalsze lata, dla zmarłych o radość nieba. Ciebie prosimy.
Stajemy przed Tobą, umiłowana Matko Jezusa i Matko nasza. Dziękujemy Ci, że byłaś z nami na trudnych drogach naszego życia, ze świętymi i błogosławionymi, których relikwie znajdują się w tej świątyni. Błagamy Cię, abyś wstawiała się za nami u swego Syna, wypraszając nam.
Wiarę żywą, która z ziarnka gorczycznego staje się drzewem życia Bożego. Wiarę, która każdego dnia karmi się modlitwą, umacnia świętymi sakramentami i czerpie z bogactwa Ewangelii Chrystusowej. Wiarę mocną, która nie lęka się żadnych trudności ani cierpień czy niepowodzeń, bo oparta jest na przekonaniu, że dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Jesteś wśród nas.
Szanowni Państwo, dziś jest dzień wyjątkowy. Dziś dzień wyjątkowy dla Zielonki Pasłęckiej, dla jej mieszkańców, bo dziś mija 80 lat. Jest to 80. rocznica przesiedlenia i niedobrowolnego przesiedlenia Wołynia tu na te tereny.
Opierając się na relacjach Celestyna Toruckiego, Reginy Brackiej, Janiny i Edmunda Leśniewiczów, ksiądz Kajetan Jakubowski opisał ewakuację Polaków mieszkających na Wołyniu w dawnych kresach II Rzeczpospolitej. Zauważył, że dobrowolna ewakuacja była prawdziwym piekłem i traumatycznym doświadczeniem. Musieli bowiem pozostawić swój cały dobytek lub to, co z niego zostało, i wyruszyć w nieznane i niepewne. Jedynie solidarność i wzajemna pomoc przesiedlanej ludności oraz mocna wiara w Boga umożliwiły przetrwanie. Według wspomnień świadków większość transportów kierowana była na Śląsk. Osobą koordynującą przebieg transportu ze strony mieszkańców Kopaczówki i Rożyszcz była nauczycielka Jadwiga Michałowska. Transport rozpoczął się 24 czerwca 1945 roku na stacji kolejowej w Rożyszczach. Pociąg liczył około 130 wagonów. Liczba osób wynosiła około 1000. Zabrano również niewielki dobytek, sprzęty liturgiczne wraz z częścią obrazów i chorągwi z kościoła w Rożyszczach. Każdy wsiadający do pociągu dostał na drogę obrazek Jezusa Miłosiernego Tarnorudzkiego. Transport zakończył się 6 lipca 1945 roku o godzinie 3. Do godziny 8 cały pociąg miał być rozładowany z uwagi na przejezdność torów dla innych transportów. Przez 2 tygodnie ewakuowani żyli w niepewności, dokąd ich zawiozą, co ich czeka, jaka będzie nowa rzeczywistość ich życia. Nawet trudno wyobrazić sobie, co każdy z nich czuł. Wszyscy mieli za sobą traumę rzezi wołyńskiej, a przed sobą wielką niewiadomą. Nie było im łatwo, ale przetrwali. Nadzieję i siłę dał im widoczny w oddali kościół stojący w centrum wioski. Zapraszam bardzo serdecznie, pani burmistrz, panie starosto, w ciszy oddając hołd i pamięć tym, którzy polegli na Wołyniu. Póty żyją w naszej pamięci. Pamiętajmy o nich. Nigdy o nich nie zapominajmy.
Panią burmistrz Pasłęka, panią Elżbietę Wasiuk. Zapraszam serdecznie.
Księżowie proboszczowie, panie starosto, mieszkańcy Zielonki Pasłęckiej, Pasłęczanie, szanowni państwo. Rocznica 80-lecia osadnictwa mieszkańców Wołynia na ziemi pasłęckiej, w Zielonce Pasłęckiej, to nie tylko okrągła rocznica. To hołd i pamięć, którą każdy z nas ma do wykonania. Pochylamy się w dniu dzisiejszym nad tymi, którzy 80 lat temu dokonali cudu. Setek kilometrów przejechali w urągających warunkach. Przejechali, ryzykując swoje życie. Zabrali tylko to, co im dane było zabrać. Jechali w niepewne. Nie wiedzieli, gdzie transport zostanie skierowany. Ta odwaga, ta pracowitość, ten honor spowodowało, że w dniu dzisiejszym pochylamy się nad tymi, którzy dokonali tego niemożliwego, ale również oddajemy cześć pamięci tym, którzy jeszcze w dniu dzisiejszym żyją i są z nami. Szanowni Państwo, pozostawili oni na Wołyniu krainę piękna, pięknych łąk, lasów, rzek. Wybrali ziemię, którą w dniu dzisiejszym możemy również podziwiać. Zielonka Pasłęcka dzięki tym fundamentom, które właśnie mieszkańcy stworzyli, rozwija się z dnia na dzień, pięknieje i w dniu dzisiejszym możemy spotkać się w tak uroczym, pięknym, wspaniałym miejscu. Każdy z nas ma to poczucie obowiązkowości, pamięci, czuje historię cały czas. Ale, Szanowni Państwo, dzisiaj też jest możliwość wysłuchania osób, które przybyły na te tereny, mają ogrom wspomnień. Przy ostatniej wizycie w Zielonce Pasłęckiej na festynie jeden z panów opowiadał, jak wyglądało to życie wtedy, kiedy należało podjąć wyzwanie i wybrać domostwo, zamieszkać tu, budować rodzinę. Ten upór, ta pracowitość mieszkańców spowodowała, że dziś mamy parafię, mamy dwie orkiestry dęte, mamy szkołę, mamy straż pożarną. Sołectwo jest największym sołectwem w mieście i gminie Pasłęk.
Cieszymy się ogromnie, że ten upór, ta odwaga, ta pracowitość Wołyniaków dziś dalej jest bardzo ważna i dalej możemy cieszyć się życiem w tak pięknej miejscowości. Oddaję hołd wszystkim, którzy polegli w trakcie transportu, ale również tym, którzy zamieszkali w Pasłęku, w Zielonce Pasłęckiej, są z nami. Życzę Państwu, tym, którzy jeszcze są, żyją, wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim. Świętujmy dzisiaj tę rocznicę, ale pamiętajmy, zachowajmy w pamięci również to, co w tamtych czasach się wydarzyło. Wszystkiego dobrego.
Poproszę o zabranie głosu starostę powiatu elbląskiego, pana Macieja Romanowskiego, emocjonalnie związanego z Zielonką Pasłęcką, z Pasłękiem, z tą ziemią. Zapraszam serdecznie.
Szanowni kapłani, pani burmistrz, drodzy wołyniacy, panie, panowie, przywożę pozdrowienia i najlepsze życzenia w imieniu władz powiatu elbląskiego, Rady Powiatu, powiatu, który składa się z 9 gmin, prawie 60 tysięcy mieszkańców, a wśród nich Wołyniacy. Tą mszę świętą dzisiaj traktuję jako mszę żałobną za duszę tych wszystkich, którzy pomarli, poginęli, odeszli od nas, ale też dziękczynną, bo jest za co dziękować. Przede wszystkim dla nich za dar życia. Narodziło się wiele dzieci, wiele wnuków. Rozpierzchliśmy się do Pasłęka, do Elbląga, do Gdańska, Olsztyna, Warszawy, po całym świecie. Ale często wracamy, nie tylko w myślach, ale i osobiście. Tutaj do Wołyńca, do Zielonki Pasłęckiej. Rodzice wozili nas tam do Kopaczówki, do Rożysz, do Łucka, a my woziliśmy swoje dzieci. Więc pamięć ta na pewno nie zaginęła. Oprócz daru życia inne dary. Dar pracowitości, dar mądrości, bo większych tutaj majątków nie było, to nie byli bogaci ludzie. Musieli ciężko pracować. Ale największym darem chyba, jaki każdy otrzymał z dzieci, z wnuków, to dar wiary i dar bojaźni Bożej. Jak matka chciała nakrzyczeć, to mówiła: bój się Boga, a później wypowiadała kwestię, o co jej chodziło. I do dzisiaj trzymamy się tutaj razem, solidarnie, jak jedna rodzina. Właśnie dzięki wierze to nas tutaj gromadzi. Ten Tarnorudzki, ta solidarność i ten Wołyń, o której pamiętamy, o którym pamiętamy i śnimy.
Oby nigdy więcej wojny, oby nigdy nikt nikogo nie wyganiał z jego ojczyzny.
Jeden z tekstów ze stycznia 67 roku. Tęskno mi jest za Wołyniem. Tęskno w dzień i we śnie, bo tam ziemia urodzajna, tam się rodzą pieśni. Kto Wołyń zapozna, tego oczaruje, lasami, kwiatami swoimi zwojuje. Kiedy wiosna tam nastanie, wszystko zieloniutkie, takie barwne i pachnące, a takie milutkie, tam gdzie tylko spojrzysz, aż w oczach migocą łany żyta i pszenicy, srebrzą się i złocą. Kłosy chylą się od ziarna, bo tam ziemia pszenna, czarna, a te dęby podniebne, te trawy soczyste, a te sosny szumiące i te łąki kwieciste, choć dawno to było, ja wciąż błądzę tamtędy, aż do samej śmierci ja wspominać cię będę, śnisz mi się po nocach. Widzę ciebie we śnie, widzę sady urodzajne, słyszę dawne pieśni. O, Wołyniu, Wołyniu, czy ja ciebie zobaczę? Bo ja ciebie kocham i po tobie płaczę. Teraz mieszkam na Pomorzu. Lata płyną, płynie czas. Oj, Wołyniu, ziemio moja, lata rozdzieliły nas.
Ja tu stoję przed Państwem jako jedna z urodzonych w Kopaczówce na Wołyniu. Do Zielonki, do Wołyńca przyjechałam z mamą, bratem starszym, siostrą starszą, jako najmłodsze z trójki dzieci. Urodziłam się 24 czerwca 1940 roku w Kopaczówce na Wołyniu. Skończyłam kilka dni temu 85 lat. Kiedy jechaliśmy tu, miałam ukończone 5 lat i kilka dni. I doskonale pamiętam, jak tą naszą podróż, trzeba powiedzieć, że to była deportacja, to był przymusowy wywóz nas z rodzinnych stron.
Kinga Jankiewicz, witamy Kingę bardzo serdecznie, dziękujemy orkiestrze i zapraszamy na kawę.
Teraz pragnęła wolności, tyle razy gnębił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Byście Państwo byli ciekawi, kto jest autorem tekstu i autorem muzyki, to siedzi tu wśród nas. Ksiądz Karol Dąbrowski. Duże brawa dla autora muzyki i autora tekstu.
Matko, odłóż dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd, ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast. Ten głos, ten głos, ten głos, ten głos.
To ma szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą, ty to masz szczęście. Twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, serca niewinni, twój kraj szczęśliwy.